Tak, jesteśmy teraz w fazie takiej, kiedy możemy spokojnie przyciąć takie przyrosty, które nam przeszkadzają, skrócić trochę te drzewa, aby one też miały lepszą możliwość rozwoju i też, żeby na przyszły rok te czereśnie miały większy przewiew między sobą. Robimy już około od pięciu lat cięcie maszynowe. Wojna na Ukrainie spowodowała, że jest bardzo mało ludzi, nie ma możliwości tego ciąć ręcznie. Nie mamy też pracowników, którzy by nam to robili jak kiedyś, więc postanowiliśmy pięć lat temu wejść w cięcie maszynowe. Współpracujemy z firmą PRO C N C Przemka Otulaka, ponieważ ma dobry sprzęt i siłami jesteśmy w stanie to dobrze zrobić i dostosować nam, odpowiednio skonturować rzędy i odpowiedni kąt nachylenia zrobić. Jakie skorygowanie po tym cięciu czubków piłami, ewentualnie sekatorami, to już w zależności od tego, jakie ma się, ile tych gałęzi tak naprawdę urosło. Że jest duża, duża susza w tym roku, tych gałęzi moim zdaniem aż tak dużo nie ma jak w innych latach. Nie widzę tutaj jakichś problemów, żeby drzewa dostawały żywicy, wylewały, czy cokolwiek tego typu rzeczy się działo. Tniemy to od pięciu lat i drzewa bardzo dobrze sobie radzą. Zresztą jak widać są zielone, nie schną. Moim zdaniem jest to bardzo dobra forma, aby sobie pomóc i ułatwić pracę w sadzie.
Dzisiaj mam, mamy przyjemność Państwu zaprezentować maszynę do cięcia konturowego w modelu EasyCut. Producent polski, firma PRO C N C. Prezentowany model urządzenia posiada cztery sekcje hydrauliki, kilka możliwości regulacji hydraulicznych oraz regulacji mechanicznych w kilku płaszczyznach, co daje, daje bardzo dużo możliwości cięcia nie tylko sadów czereśniowych, śliwowych, ale również wiśni, jabłoni na podkładkach, na podkładkach karłowych. Prezentowany model ma możliwość zaczepienia kolejnych przystawek roboczych. Dzisiaj prezentujemy noże do cięcia letniego oraz tarcze do cięcia zimowego. Jest to jedna przystawka, w której montujemy noże koszące oraz tarcze tnące. Dzięki wielofunkcyjności modelu EasyCut mamy możliwość założenia okien poprzecznych, tarczowych, regulowanych hydraulicznie oraz okien poprzecznych, tarczowych, regulowanych mechanicznie.
W ofercie firmy mamy dostępne te dwa modele okien poprzecznych. Zamiennie zamiast przystawki tarczowej możemy zamontować do urządzenia przystawkę listwową w trzech wariantach. Zarówno listwy, jak i tarcze. Na górze tarcze, w pionie bądź na dole. Ewentualnie zamienić taki system tnący na listwę na górze, na listwę w pionie, listwę na dole. Dodatkowo na urządzeniu możemy zamontować przystawkę do przerzedzania mechanicznego i defoliacji liści. Prezentowany model posiada dwie pompy hydrauliczne o łącznej wydajności sto trzydzieści litrów na minutę, dwie chłodnice olejowe do pracy ciągłej. Wszystkie elementy zastosowane na urządzenia pochodzą z włoskich marek, jeśli chodzi o komponenty hydrauliczne. Silniki napędowe, łożyska, pompy hydrauliczne, chłodnice olejowe, złącza, przewody. Firma korzysta tylko i wyłącznie z oryginalnych podzespołów, gwarantujących najwyższą jakość produktów na rynku.